19. Stara Bukłowa nie miała żadnych wątpliwości. Ktoś Zefirynę zauroczył. Wyraźnie widać ten brak apetytu nawet na kwaśne, to popłakiwanie po kątach, te bóle głowy. A spróbowałaś choć przeonacyć złe? Spytała zakłopotanej Kocewiakowej, gdy ta przyszła do niej na zwierzenia. Oblizała mi czoło do 3 raz, żeby zlizać te bóle i wyplułam na psa jak się należy, ale tyle pomogło, co umarłemu dzwon. Boli ją tak, że ani gdzie iść, ino siedzi, milczy, patrzy w ziemię. W ziemię! Przeraziła się starucha. To na co ty, kobieto, czekasz? Chcesz, żeby ci dziełucha, tfu, tfu, nie powiem tego śpetnego słowa, tako panna jako źróbka, urodna, aż ślipia rwie i do ziemi, o dewła, dewła. Nie oglądaj się, no leć do domu i rób to z patykami od mietły, wisz. Albo choć pomogę ci z duszy serca, idziem. Weszły do izby, akurat w chwili, gdy Zefiryna dopychała kolanem podróżną sakwę. Kaj cię niesie, zdziwiła się mama. To Wągrodna, tu nie ma dla mnie życia. Zaskoczyła je, zbiła z pantałyku. No, dobrze, dobrze, odezwała się Bukłowa z tą dziwną łagodnością, z jaką przemawia się do chorego. Posiedź se, poczekaj, coś tu zrobię, żeby ci się poprawiło na sercu, Zefircia kochana. Zefiryna wzruszyła ramionami. Nic mi nie trzeba. Chciałabym tylko stąd iść, gdzie oczy poniosą. O, o, o! Krzyknęła rozpaczliwie mama. Ode mnie, matki rodzony, od ojca, od tych niewinnych dziecek, co ci są bratem i siostrą. Zefiryna rozpłakała się serdecznie. Wyłożyła zawartość sakwy z powrotem na łóżko. Ręce jej opadły. Książki ze sobą chciałaś brać. W głosie Bukłowej zdziwienie mieszało się z wyrzutem. A dajcie mi święty spokój! Odpysknęła Zefiryna. Spojrzały po sobie porozumiewawczo i przystąpiły do działania. Mama rozdmuchała zarzewie pod blachą i cisnęła na nie 3 patyczki ułamane ze starej miotły. Bukowa mozoliła się nad połączeniem 3 igieł w taki sposób, aby stanowiły trójkąt o równych ramionach. Oczko jednej igły było zbyt małe, nie mogła w nie trafić czubkiem drugiej. Zmrużyła oczy, przeklinała po cygańsku. Gdzie Sylwia? Ocknęła się mama. Zefiryna wyskoczyła przed dom. Na rozmiękłym śniegu obok puja, usiłującego daremnie ulepić choćby małego bałwanka, stała Sylwia i przyglądała się robocie brata. Sylwusiu, chodź do domu, bo cię złapie dziad. Wcale się nie zlękła, ani myślała uciekać. Chodź, dam ci chlebka z cukrem, zachęciła Zefiryna. I to nie pomogło. Zefiryna siłą porwała małą do domu i rozwierzganą, drącą się w niebogłosy, oddała mamie. Zamiast wyprawiać te... Wyraz zabobony nie chciał Zefirynie przejść przez gardło. Lepiej by mama...
Mnie chcesz uczyć, jak mam dziecko chować. Matka zamierzyła się na Zefirynę, ale zaraz opuściła rękę. Zefircia, powiedziała ciepło, napij się, kochana, ty wody. Ino tak, żeby te węgielki z mietlanych patyków na dnie garnka nie śmiały się ruszyć. Ostrożniuchno, łyknij dwa razy, a trzeci łyk trzymaj na języku i myślij se: na psa urok, na psa urok, na psa urok, aż podstawimy ci miskę z igiełkami. Wyplujesz wodę w sam środek tych igiełków, pamiętaj.
Oj, mam ja z wami,
jęknęła Zefiryna. Dla świętego spokoju zrobiła, co chciały, a gdy samopoczucie jej się nie poprawiło w czasie określonym przez wróżbę, czyli w ciągu 3 godzin, uznały, że to żadne uroki, tylko Zefiryna po prostu udaje nie wiadomo co, bo nie chce jej się robić. Pokaż mnie język, rozkazała matka. Pokaż, bo inaczej te uroki, co tu bezpotrzebnie odpędzały, przylecą do ciebie ze świata i dopiero będzie. Zefiryna spełniła polecenie. A teraz bierz karty i idziem na miasto. Dosyć leniuchowania. Już i tak zarwany tylachny kawał dnia.
Nie będę wróżyć, nie mogę.
A bez co to tak? Zapytała zaczepnie Bukłowa. Można wiedzieć?
Można, wstydzę się.
Aha, od razu żem sobie pomyślała, nic tylko ta szkoła przewróciła i we łbie. No i zgadłam, Zefirka. A ty wisz, że cygan, co swojemi gardzi, Panu Bogu śmierdzi. Bierz kartę. Zefiryna sama nie wie, dlaczego nie oparła się energiczniej, dlaczego nie uciekła podstępnie z domu, nie wyruszyła do Wągrodna albo do tych cyganów w Baniosze pod Górą Kalwarią, gdzie też ma jakichś krewniaków.
Chyba ktoś inny siedzi we mnie i rozkazuje robić wszystko na moją zgubę. Może spałam z otwartymi ustami i połknęłam jakąś przeklętą duszę,
pomyślała zabobonnie. W parku, gdzie jeszcze do niedawna obnosiła z dumą swoje cygaństwo, pewna, że się podoba przechodniom, swobodna, teraz była jak zwierzę wyciągnięte siłą z kryjówki i narażone na oglądanie przez ludzi. Chodziła po pustych, bocznych alejkach, z dala od ulicy, a gdy się zbliżyła, zmuszona hałaśliwymi nawoływaniami matki, nie mogła wróżyć. Patrzyła tylko, czy wśród przechodniów nie ma kogoś znajomego ze szkoły. Bała się spotkania, najbardziej z panią dentystką. Chociaż przed Skarbiszem, przed Ulą Rogoszówną też wolałaby się zapaść pod ziemię. Myślała o klasie. Jako uczennica czuła się o wiele szczęśliwsza niż teraz. Dużo by dała, żeby wróciły tamte dni, kiedy nie wykradła jeszcze strzykawki i nie wzięła do ręki tych pieniędzy. Zefirka, odezwij się do ludzi, co stoisz jak wkopany pieniek. Do zamkniętej gęby i mucha nie wpadnie.
Powróżyć, karty stawiać,
zawołała Zefiryna przed siebie, do nikogo. I aż jej coś załkało w gardle.
Czy taki będzie mój los do końca życia?
Pomyślała.
A bo cyganeczka potrafi wróżyć, usłyszała ciepły głos i zobaczyła obok siebie starszą panią, przyjemnie uśmiechniętą. Spróbujcie pania, sama się dowiecie, poparła Zefirynę matka. Spróbujcie za parę groszy, więcej macie niż dacie. Nie żałujcie cyganowi. Kto cyganowi żałuje, z tem się Pan Bóg porachuje, no jak? Ona chyba nie umie, taka młoda. Lepsza młoda niźli stara, zmysłał nieświeże, wszyściuchno wyczuje jak trza, dokument nie odgadnie, każcie sobie wróżyć pani, daleka droga was czeka, wiele z ludzi zobaczycie, coście ich dawno nie widzieli. Klientka nie oparła się pokusie. Należy widocznie do tych, co same szukają wróżek. Niby to troczą się, bo tak wypada i żeby tanie zapłacić. Zefiryna skorzystała z podszepniętego przez mamę tematu. Plotła o weselisku jakiegoś daleko mieszkającego krewniaka naiwnej babiny, o radościach, jakie ją rzekomo czekają, i trochę o wrednych sąsiadkach dodała i o niespodziewanym liście z domu rządowego. Całość wyszła jej dość składnie.
Dołóżcie pani jeszcze piątkę,
poprosiła, gdy klientka zbierała się do odejścia. Piątkę to ci dadzą w szkole, odparła dowcipnie.
Już nie,
pomyślała Zefiryna z bólem serca. Szczęsny dzień dziś mamy, oceniła matka. Mnie już dwie głupie baby się trafiło. Zapłaciły nieźle, obiecały przyjść znowu. Bukłowa zaśmiała się zrazu, przytaknęła, bo jej także dobrze poszło, ale natychmiast dodała uwagę, że do wieczora jeszcze daleko i wiele może się zdarzyć. Wymówiła chyba w złą godzinę, bo po pierwsze, powodzenie skończyło się jak ręką odjął, a po drugie, ten wypadek z milicjantem. Zefiryna kręciła się właśnie wśród ludzi czekających na autobus. Pragnęła zarobić parę groszy, zanim młodzież wyjdzie ze szkół i będzie wracać do domu. Nagle poczuła czyjąś dłoń na ramieniu i usłyszała słowa. Proszę za mną! Szarpnęła się, chciała uciekać daremnie. Chodź, porozmawiamy, powiedział milicjant i wskazał ławkę w parku.
Ja wcale nie wróżę, ja chciałam jechać do Warszawy. Pytałam, kto ostatni w kolejce do autobusu.
Do rozmowy wtrąciła się mama. Jęła narzekać płaczliwie, że Zefirka to przecież dziecko, które nie potrafi nawet kart dobrze potasować. Ale milicjant nie dał się nabrać. Spisał imiona, nazwisko, adres. Spytał również, jak nazywa się stara cyganka, która uciekła przed chwilą z parku. Jaka znowu cyganka? O kim pan władzunio mówi? Tu nie było nijakiej cyganki, no my dwie. Cośmy się wybrały do Warszawy po sprawonki. Dobrze, dobrze. Otrzyma pani wezwanie do stawienia się w komisariacie, a teraz proszę zabrać córkę, wracać do domu i nigdy więcej nie zajmować się stawianiem kart za pieniądze. Do widzenia. Nikt nie rozumie człowieka, westchnęła ciężko mama.
Ja rozumiem, kochana mamusiu,
powiedziała Zefiryna w duchu. Wstydziła się mówić o tym głośno, nie nawykła do czulenia się do atłasowych słówek.
Na polecenie mamy przeczekały za węgłem najbliższego domu, aż ludzie z przystanku rozjechali się w swoje strony i milicjant znikł z pola widzenia, po czym wróciły do parku. Trza przecie zarobić parę groszy, powiedziała mama. Ojcu kapota z pleców spada, w butach idzie, a boso go znać. Zastąpiła drogę pierwszemu przechodniowi, wybranemu na chybił trafił. Każ se, panie, powróżyć. Powiem, co dla ciebie diabeł za pazuchą trzymie. Zefiryna po zajściu z milicjantem bała się wyciągnąć karty. Ogarnęła ją panika, wszystko wydało jej się groźne, najeżone niebezpieczeństwem, a cały świat nie wart funta kłaków. Co tu się wyprawiało? Spytała Starobukłowa, powróciwszy na swój posterunek. Trzeba było nie uciekać, to by ciotka widziała na własne oczy, odburknęła mama. Ale ja szlachetna nie wydałam, kto uciekł, choć mnie milicjant pytał. Oj, cała chodzę w sobie. Musiałam się ino trochę wody napić, bo mnie w gardle zaschło, usprawiedliwiła się Bukłowa. Trza się brać za robotę. Idę. Jak nogi nie chodzą, to usta nie jedzą. Trudna rada. Powróżyć laleczki, powiem, kto kocha. W żelaźniance gwizdek na drugą zmianę. Tylko patrzeć, jak na ulicy ukaże się młodzież wracająca ze szkoły. Zefiryna stała jak na rozżarzonych węglach.
Chodźmy już do domu, chodźmy, mamusiu, coś mi mówi, że trzeba uciekać.
Tak? Matka się zlękła. To idziem. Zmysła masz młode, czujne. Kto wie, może się skrada do nas jaki hycel. Podczas drogi mama nie powiedziała słowa, tylko nieopanowanie marszczyła brwi, krzywiła usta. Widać było, że prowadzi w myśli jakąś nieprzyjemną rozmowę. Dopiero przed domem, na widok Jaglankowej i ciotki Elzy krzątających się po podwórzu, zawołała: Ojej, co ja wam powiem, ojej! Gadaj, kochaniutka, a prędko, co się stało? Zachęciła ją Jaglankowa. Chodź ta do mojej chałupy, bo jeszcze nas kto podsłucha. Matka koloryzowała okropnie dla dodania zajściu z milicjantem sensacyjności i grozy. Nie liczyła się wcale z Zefiryną jako naocznym świadkiem, pewna, że córka jej nie wyda, lecz przeciwnie podeprze swoją fantazję, jeśli zajdzie potrzeba. Ojciec miał dziwną minę, chyba oddzielał prawdę od fragmentów czysto dekoracyjnych matczynego opowiadania. Ale ciotka Elza słuchała z otwartymi ustami. Odkąd straciła wzrok, bardzo lubi słuchać, a w Wągrodnie przesiadywała całe niedzielne popołudnia u krewniaków, którzy mieli radio. Najbardziej podobał jej się teatr wyobraźni. Zefiryna postanowiła wtedy, że gdy będzie miała za co, kupi ciotce radio tranzystorowe, aby mogła nosić je zawsze ze sobą i słuchać, kiedy zechce.
A po coś wydała milicjantowi swoje nazwisko i prawdziwy adres?
Spytała ciotka mamy.
Zefirynie się wyrwało spod języka i tak. Nie dziwota, że dziewuszyna straciła głowę w takiem zakołowańcu. Oj, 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 rozgrzeszyła Zefirynę Jaglankowa.
Ja by ze strachu umarnąłem,
wtrącił Pujo, ale zaraz wyraził żal, że go tam nie było. Niedobrze, ocenił sytuację ojciec. Tera to mówisz niedobrze. A jak ci mój powiadał, żebyś poszedł z nim do fabryki, toś był taki chwiejny niby koński ogon na wiatrze, skarciła ojca Eglankowa. I tak, i nie, i znowu tak, jeszcze raz nie. Bo mi psiach ma tak jakoś. Wolę, żeby mi było głodno i chłodno, ale swobodno. Będziesz miał swobodno, jak ci babę zaharesztują, wtrąciła się ciotka Elza. No tak źle nie będzie. Po to Pan Bóg dał cyganowi nogi, żeby mógł uciec, w kie przyjdzie mus. Gdzie uciekniesz? Skrzyknęła mama. Po lasach nie wolno, a jak osiędziesz, to jakbyś ten, co cię szukają, do pułapki wlazł. Zamelidujesz się i leżysz. Oj, gorzka moja dola. Nie lamęć, nie rób zadymu, bo się nie pali. Jak przyślą jaki papier, to pójdę, wezmę wszystko na siebie, psiach ma. Taki świat? Zapytała Jaglankowa ironicznie. Fabryki się boisz, a do komisariatu sam pójdziesz. I fabryki się nie boję, ino...
Tato się niczego nie boi,
zawołał Pujo. Ani psa, ani niczego. Ojciec przygarnął małego do siebie, pociągnął kilka razy z fajki, odchrząknął i rzekł. Nie chce mnie się brać na kark tego homonta, ale trudno. Kiedy Sylwester wraca do domu, przyjdę do was, pogadam z nim ostatecznie. Zefiryna była zbyt przygnębiona, żeby obiecanki ojca zdołały ją uradować. Zresztą, ile to już było takich obiecanek. Skrzypnęły drzwi sieni. Tupot nóg dla otrzepania śniegu, znane sapanie i do izby wpakował się wuj Teodor. Ho! Zawołali wszyscy chórem. Siadaj na ławie i opowiadaj o sprawie, zachęcił ojciec. Tu se siądź, bliżej pieca. Postoję, przesiedziałem się w pudle jak lalka, mam dosyć. A poreście nie przyszedłem na opowiadanki, no zobaczyć, czy nie ma tu mojej Rozalki, bo gdzieś babę poniesło i chałupa zawarta. Siadaj, mów, jak ci tam było. Wuj Teodor dał się błagać bardzo łatwo. Czego mu w tym komisariacie nie zarzucali, ho, ho, a on im się wywinął jak wąż z garści. Jak ja by byłem cygan, mówił, żeby ich nie ocyganiłem. Zefiryna wyszła z domu. Wczesny modry zmierzch, zapalono latarnię. Na wąskich ślizgawkach wzdłuż chodnika uwija się dzieciarnia. Jest i Pujo, nie wiadomo kiedy wymknął się z domu.
Zefirka, Dan do mnie pytał, gdzie ty jesteś.
Zefirynie zrobiło się gorąco. Ciekawe, czego chce. Może znów jakiś skandal.
Słyszysz? No słyszę, słyszę, kochany. Co on chciał? Nie wiem. Mów dalej, Pujo. Ja by ci mówiłem, żeby miałem co. A jak mu odpowiedziałeś, gdy cię pytał? Że jesteś w domu. I co on na to? Nic, tylko ten drugi coś gadał. Jaki drugi? Zwyczajny. Ojej, muszę się ślizgać, bo moja kolejka minie. Poczekaj, że utrapieńcu. Gadaj o tym drugim, powtórz, co on ci mówił. Sama go spytaj, patrz, idzie tu z dandem.